Kreatywne przebrania, przepięknie przystrojone wozy i różnorodne prezentacje artystyczne. 8 gmin powiatu lublinieckiego świętowało zakończenie żniw i prac polowych podczas dożynek powiatowych w Boronowie.
Skupiamy wszystkich przedstawicieli rolników z wszystkich gmin powiatu lublinieckiego. No i cieszymy się, że tą radością żniwną, zakończenia żniw, wypieku pierwszego chleba możemy się podzielić z wszystkimi tutaj, którzy do Boronowa na tą uroczystość przyjechali.
Niedzielne obchody dożynkowe rozpoczęła uroczysta msza święta, podczas której mieszkańcy powiatu wspólnie dziękowali za tegoroczne plony.
Naprawdę ludzie są pracowici. Jako powiat lubliniecki to no naprawdę jest każdy metr ziemi wykorzystany. Większość jest dobrych ziem, wie pani. Są małe, są duże gospodarstwa. Dużo jest kukurydzy, na lepszych glebach pszenica, pszenżyto, żyta, owsa, takie coś jest dużo wykorzystanych. Nie?
Podczas tegorocznego święta plonów mieszkańcy poszczególnych gmin prezentowali się w barwnym korowodzie, który przejechał ulicami Boronowa.
My jechaliśmy jako Hawaii. Taki pomysł przypadł mi do gustu. Ładna pogoda, trzeba skorzystać. Jest dobra zabawa, promujemy naszą miejscowość, wspieramy rolników.
Te gminy sąsiednie starają się w korowodzie uczestniczyć. Oczywiście, jeżeli mają takie piękne stroje, jak my mamy. Mieliśmy obstrojony pięknie samochód dożynkowo, koszyczki z cukierkami, które rzucaliśmy dzieciom szczególnie i wszystko. I korowód był bardzo barwny, także możemy powiedzieć, że Boronów się pięknie zaprezentował.
Przejazd ciągnikami zabytkowymi, który zafascynowany jest nasz prezes, także wszystkie zaprezentowaliśmy tutaj. Pokazaliśmy oczywiście naszą firmę.
Jest tak fajny klimat, od tych właściwie 2 dni już, prawda, u nas w firmie trwał. Zresztą wszyscy mieszkańcy, myślę, że też dla nich też to było bardzo fajne.
I się integrujemy, spędzamy razem czas, przygotowania całe do dożynek tworzą taką fajną naszą atmosferę. No i jest bardzo miło, także myślimy, że za rok też tak będzie.
Bowiem przygotowania do dożynek to czas, który łączy mieszkańców przy wspólnej sprawie.
Bardzo się wszyscy zaangażowali, naprawdę.
Sami 3 tygodnie przed dożynkami przychodzili i pytali, co pomóc, co zrobić. Jestem pod pełnym wrażeniem, że mam tak wspaniałych ludzi. No i zawsze to tak wygląda wesoło i fajnie.
Dalsza część imprezy miała miejsce w Parku Gminnym, gdzie starostowie tegorocznego Święta Plonów przekazali bochenki chleba gospodarzowi dożynek i przedstawicielom poszczególnych gmin. Podczas uroczystości podziękowano rolnikom za ich całoroczną pracę i ogromny trud włożony w zbiór plonów.
Chcałem w imieniu własnym serdecznie podziękować wszystkim rolnikom, wszystkim, którzy pracują w sektorze rolnym, za to, że ciężko pracujecie.
Dzięki waszej pracy codziennie na nasze stoły trafia chleb. Drodzy rolnicy, przyjmijcie szczere słowa wdzięczności oraz szacunku płynące prosto z naszych serc. Niech nigdy nie zabraknie w naszych domach chleba, symbolu pożywienia, sytości i dostatku.
Święta czy nie święta, trzeba iść do pracy, niestety. I żniwa i sianokosy to są najcięższe prace w polu wtedy, nie? Ale zawsze jest tak, że rolnicy sobie bardzo pomagają, sąsiad sąsiadowi i ta praca idzie bardzo płynnie później.
Niezależnie czy jest pogoda, czy niepogoda, trzeba zmagać się z przebiegiem wegetacji. Na to się nakładają resztę czynniki ekonomiczne. Teraz szczególnie Ukraina, która konkuruje z nami. Rynki są opanowane przez niskie ceny. W tym roku właśnie plony są niższe, bo wiosną było bardzo ciepło, później przyszła susza, później znowu przymrozki, więc ja tak szacuję w moim gospodarstwie około 20% są niższe te plony.
Na przybyłych gości czekał bogaty program artystyczny oraz rozmaite atrakcje towarzyszące.
Gościmy na terenie naszej gminy reprezentantów wszystkich gmin powiatu lublinieckiego, z czego się bardzo cieszymy. Gminy przyjeżdżają, żeby zaprezentować nam swój dorobek. Przede wszystkim sekcje artystyczne, które gdzieś tam w każdej gminie pracują i tworzą. Z każdej gminy są reprezentanci, którzy umilają nam te dzisiejsze popołudnie i wieczór. Zarówno mieszkańcy, jak i goście przemierzają tutaj te nasze alejki, mają możliwość skorzystania z bogatej oferty gastronomicznej. Natomiast przechodząc troszeczkę z tyłu sceny, tam mamy całą masę atrakcji dla dzieci, wesołe miasteczko. Sami zdziwiliśmy się, że udało się to zmieścić, bo mieliśmy pewne obawy. Także myślę, że dla każdego coś dobrego i każdy coś fajnego u nas na dożynkach znajdzie. Czy to jeżeli chodzi o to, co się dzieje na scenie, czy to jeżeli chodzi o to, co się dzieje wokół sceny, na terenie całego naszego parku gminnego.
Wstępem do niedzielnego świętowania były sobotnie obchody, gdzie przed publicznością zaprezentowali się m.in. Katarzyna Piowczyk, zespół Loka oraz zespół Piękni i Młodzi Magdalena Narożna.
Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak.
Śpiewamy? Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maj, o maj, o maj.
Bardzo gorąco, bardzo emocjonalnie i naprawdę super.
Mija noc i zaraz będzie rano. Ruszaj się i nie stój tak pod ścianą.
Będziemy grali od muzyki ciężkiej do muzyki symfonicznej poprzez przeboje znane, lubiane dla młodszych i starszych.
Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr. Spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic. Nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz, zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł czas, mówiła mi.
Dwudniowe świętowanie było doskonałą okazją do spotkania, wymiany doświadczeń, wspólnej zabawy i integracji społeczności powiatu lublinieckiego.
Bez przerwy na scenie coś się dzieje, nie ma jakiejś przerwy, to można się i tu poczęstować. Udane, udane dożynki.
Spotykamy bardzo dużo wspaniałych ludzi, koleżanki, kolegów z naszego otoczenia.
Zawsze jakaś taka fajna aktywność na weekend, prawda? Można przyjechać, trochę się wyszaleć, pośpiewać, potańczyć.
Gwiazdą niedzielnych obchodów był zespół Feel.
Przecież dobrze wiem, jak smakują łzy. Od dzisiaj będę tam, gdzie jesteś ty. Dzisiaj tu, jutro tam. Już od teraz twoje szczęście znam. Przecież dobrze wiem, jak smakują łzy. Od dzisiaj będę tam, gdzie jesteś ty. Dzisiaj tu, jutro tam. Już od teraz twoje szczęście znam.
Organizacja, ekipa, ludzie kochani, fantastyczni. Z biegiem lat odejmuje mi słów, żeby to wszystko opisać, to co się dzieje wokół zespołu Feel. To jest fantastyczne naprawdę. Boronowie, rewelacja.
Tegoroczne obchody dożynkowe zakończył pokaz ognia i światła.